Magdalena Drohomirecka, tematy dnia. Witam Państwa, witam mojego gościa, ksiądz Tadeusz Isakowicz Zaleski. Witam księdza.
Witam serdecznie.
Kolejny T W w otoczeniu Jana Pawła drugiego. Nie był prorokiem we własnym kraju, był prorokiem w Watykanie, choć może nie tyle prorokiem, a donosicielem. Kto to był?
E, oczywiście nie wiem, kto to był, natomiast powiem, jak ta sprawa powstała, dlatego że szóstego stycznia doraźnie zebrana komisja kościelna w ciągu jednego dnia ogłosiła, że kontakt informacyjny o pseudonimie Capino, którym, pod którym to pseudonimem był zarejestrowany obecny nuncjusz papieski, że to jest sprawa oczywiście e, nieważna i mało istotna.
Chodzi o arcybiskupa Kowalczyka.
I to był kamyczek, który uruchomił całą lawinę, bo okazał
To znaczy zaczął ksiądz dalsze badania, skąd wyszedł prorok, gdzie się odnalazł?
z moich badań, które prowadzę od dwóch lat, dlatego że pisałem o innym kontakcie informacyjnym, mhm. czyli o arcybiskupie Juliuszu Pecu, pseudonim Fermo. Natomiast niezależni historycy e, zarzucili komisji, że nie przebadała akt, bo w ciągu jednego dnia no, nie da się przeglądnąć archiwum. I to jest po raz kolejny, że mówi się, że coś zostało zrobione, zakończone, a okazuje się, że to jest dopiero wiesz.
Czy te akta zostały przesłane do y, Watykanu i
Na pewno nie. Na pewno nie, no bo jeżeli komisja...
Watykańska Agencja Informacyjna twierdzi, że to była całość akt.
To jest taka błyszcząca farba wylana na pordzewiałe miejsce, dlatego że akurat tych akt w ogóle komisja nie znała, nie zna do tej pory. Dopiero napisałem do komisji, wskazałem to miejsce, gdzie można znaleźć, tego są dziesiątki tomów, to trzeba wiele miesięcy pracy, żeby to przekopać. Ale w czym tkwi problem? Ja myślę, że jest przyjęta błędna metoda w tej całej sprawie, żeby to zrobić jak najszybciej, jak najłagodniej i żeby szybko ogłosić werdykt, że wszystko jest w porządku. To na krótką metę daje efekty, natomiast na dłuższą metę no kolejni historycy, świeccy czy duchowni znajdują nietknięte archiwa i obowiązkiem historyków jest to przebadać. To nie jest tak, że tam wszystko jest złe w tych archiwach.
Mhm.
Tam, tam naprawdę jest dużo ciekawych, interesujących rzeczy, pokazujących także księży niezłomnych, więc szkoda to wszystko zalać betonem.
Ale wróćmy, wróćmy jeszcze do proroka. Mówi ksiądz, że nie wiadomo, kto to jest. Czy to znaczy, że jeszcze są jakieś dokumenty, które pozwolą bardziej uściślić i odnaleźć? Czy z tego, co w tej chwili, do czego udało się w tej chwili księdzu dotrzeć, można przypuszczać, co to za osoba?
Trzeba przebadać wszystkie archiwa, naprawdę to są dziesiątki tomów, ale wcześniej czy później historycy będą wiedzieli dokładnie, o kogo chodzi, dlatego że zachowała się tak ogromna dokumentacja, To jest, to jest kilkaset raportów złożonych w ciągu kilku lat, więc świadczy to o tym, że ten człowiek poza tym pisał to ręcznie. Więc można dojść to w, w różny sposób. Z tym, że tu pośpiech oczywiście nie jest wskazany. Mhm. I zgadzam się tutaj z dzisiejszą wypowiedzią profesora Żaryna, który też natrafił na dokładnie te same dokumenty i powiedział, że po, po prostu trzeba na to czasu. Myślę, że wcześniej czy później o tym się dowiemy.
Ja myślę, że ważne jest też to, żebyśmy w kilku słowach teraz powiedzieli, jak ważna dla Służby Bezpieczeństwa była działalność tego właśnie tajnego współpracownika. To jest od końca lat siedemdziesiątych do końca lat osiemdziesiątych, czyli ten najtrudniejszy właściwie okres, czas zamachu na Jana Pawła drugiego. Jaki wpływ ta działalność mogła mieć na zamach?
Tak, te raporty można pogrupować jakby w trzech sektorach. Pierwszy to jest oczywiście życie prywatne Ojca Świętego, czyli informacje bardzo szczegółowe o audiencjach prywatnych, taj, audiencjach poza tymi ogólnymi spotkaniami i rozkład dnia, więc jeżeli ktoś planował zamach na Ojca Świętego, no to takie informacje, tak, podstawowe informacje, takie, które nie są dostępne w serwisach przecież informacyjnych.
Kluczowe informacje.
Druga grupa to jest informacje na temat wielu nie, nieraz nieporozumień, tak wśród ludzi to jest, w środowisku watykańskim, albo różnice zdań, na przykład na temat Solidarności, które to różnice były wykorzystywane do e, siania zamętu,
Czyli wskazywanie na pęknięcia tam, gdzie powinno się pokazywać całość.
tak, na intrygi. Zresztą te raporty były bardzo wysoko oceniane przez funkcjonariuszy, którzy na podstawie tego choćby robili różne manipulacje, czy nawet szantaże innych duchownych.
Mhm.
A trzecia grupa, która mnie najbardziej zaskoczyła, to są raporty o księżach, kapelanach Solidarności, między innymi świętej pamięci księdzu Kazimierzu Jancarzu z Nowej Huty, bardzo złe i bardzo negatywne, które wyrządzały krzywdę temu księdzu, więc myślę, że to jest jednak ważne, żebyśmy to przebadali.
Mhm. Musimy niestety kończyć, bo myślę, że czasu zawsze byłoby mało, bo tych dokumentów bardzo wiele i, i tematów w związku z tym wiele. Dziękuję bardzo za rozmowę. Ja rozumiem, że ksiądz będzie dalej publikował te wszystkie informacje i będzie można je poznać.
Tak, oczywiście.
Dziękuję Państwu, do widzenia.
Dziękuję bardzo.